dwudziestego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku na budynku Wydziału Prawa i Administracji odsłonięta została tablica upamiętniająca świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta R P, który w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem pracował na Uniwersytecie Gdańskim.
Bardzo się cieszę, że właśnie w tym szczególnie uroczystym dniu, kiedy państwa Alma Mater obchodzi swoje święto, postanowili Państwo upamiętnić prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego. Pamiętamy go jako wybitnego męża stanu i urzędnika państwowego, który zawsze dobrze służył Rzeczypospolitej rodakom. Ale w kolebce Solidarności pamięta się go także dlatego, że przez blisko trzydzieści lat pracował tutaj jako wykładowca i badacz. W murach gdańskiej uczelni zdobywał kolejne stopnie naukowe, a jednocześnie prowadził ożywioną działalność opozycyjną i społeczną.
Prezydent Lech Kaczyński poświęcił prawie trzydzieści lat swojego życia w pracy dla uczelni. Jego naturalnym otoczeniem, jak nieraz mówił i jak mówi jego brat, premier Jarosław Kaczyński, jego naturalnym otoczeniem było środowisko akademickie. Myślał o powrocie do uczelni i planował ten powrót.
Pan prezydent Lech Kaczyński był dla naszej społeczności, dla społeczności Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego postacią wyjątkową. Jesteśmy dumni z tego, że całą swoją karierę akademicką związał z naszą uczelnią, naszym wydziałem. Poseł na Sejm Rzeczpospolitej, senator Rzeczypospolitej, prezes Najwyższej Izby Kontroli, prezydent Miasta Stołecznego Warszawy i w końcu prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Ale dla naszej społeczności, dla społeczności Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego przede wszystkim nauczyciel.
Pan profesor Lech Kaczyński był wybitnym teoretykiem prawa pracy, który miał niezwykle ważny wkład w rozwój tej dziedziny prawa. Także jako uczniowie, jako współpracownicy pana profesora Lecha Kaczyńskiego wyrażamy wielką wdzięczność i radość z tego dzisiejszego dnia.
Odwaga, szanowni państwo. Prawda, sprawiedliwość, służba i patriotyzm. Te cechy świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego powinny nas inspirować Kiedy będziemy wpatrywali się w jego życiorys wykuty w tej skromnej tablicy.
Niech słowa tu uwiecznione przypominają nam wszystkim jego postawę i naukowy dorobek.
Odsłonięcie tablicy świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego jest ważnym wydarzeniem dla całej wspólnoty akademickiej, dlatego w tym miejscu chciałbym podziękować za udział i uhonorowanie tego momentu wszystkim tu obecnym.
Po tej uroczystości na Wydziale Prawa i Administracji została otwarta wystawa poświęcona pracy naukowej świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego.